Cześć, witam wszystkich na swoim kanale. W tym nagraniu pogadamy sobie nieco dłużej na temat auta Audi A pięć wersja druga. Pogadamy sobie o słabszych i mocniejszych stronach tego samochodu, co nieco powiemy sobie także o awariach, usterkach i problematycznych egzemplarzach. Omówimy cenę, spalanie, dane techniczne i wiele, wiele innych ciekawych kwestii, dlatego zachęcam Cię do oglądania tego odcinka do samego końca. Zacznijmy zatem od początku, czyli od produkcji Audi A pięć w wersji drugiej. Samochód zadebiutował w roku dwa tysiące szesnastym na prestiżowym Paris Motor Show i od roku dwa tysiące szesnastego jest produkowany w Niemczech. Sam samochód należy do sportowego segmentu D i oferowany jest w różnych wersjach nadwozia, gdzie między innymi jest to dwudrzwiowy coupé, dwudrzwiowy kabriolet i pięciodrzwiowy liftback. Jeżeli chodzi o napęd, to mamy zarówno napęd przedni, jak i napęd quattro, który przekazuje moc silnika zarówno na oś przednią, jak i tylną. Wymiary w tym przypadku, czyli długość, szerokość i wysokość, wynoszą odpowiednio czterysta sześćdziesiąt siedem przecinek trzy centymetra, sto osiemdziesiąt cztery przecinek trzy centymetra i sto trzydzieści sześć centymetrów. Rozstaw osi wynosi dwieście siedemdziesiąt sześć przecinek cztery centymetra, a masa własna pojazdu wynosi tysiąc czterysta sześćdziesiąt pięć kilogramów. Warto też wspomnieć o tym, że poprzednikiem samochodu był Audi A pięć w wersji pierwszej, o którym zapewne nagramy inny odcinek, żeby tutaj niepotrzebnie nie mieszać, to skupimy się wyłącznie na samochodzie Audi A pięć w wersji drugiej. Przejdźmy sobie teraz do silników. Generalnie w samochodzie mamy spory ich wybór. Znajdzie się zatem coś dla każdego, zarówno dla tych, co lubią spokojniejszą jazdę, jak i dla tych, co lubią sobie przydusić nieco pedał gazu. No i teraz tak, mamy wersję z silnikami benzynowymi, jak i silnikami diesla. Jeżeli chodzi o silniki benzynowe, to mamy tutaj silnik jeden cztery T F S I o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, dwa zero T F S I o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych, dwa zero T F S I o mocy dwustu pięćdziesięciu dwóch koni mechanicznych, trzy zero T F S I o mocy trzystu pięćdziesięciu czterech koni mechanicznych, dwa zero trzydzieści pięć T F S I o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, dwa zero czterdzieści T F S I o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych, dwa zero czterdzieści T F S I o mocy dwustu czterech koni mechanicznych, dwa zero czterdzieści pięć T F S I o mocy dwustu czterdziestu pięciu koni mechanicznych, dwa zero czterdzieści pięć T F S I o mocy dwustu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych, dwa dziewięć T F S I o mocy czterystu pięćdziesięciu koni mechanicznych i trzy zero o mocy trzystu pięćdziesięciu czterech koni mechanicznych. Jeżeli natomiast chodzi o silniki diesla, no to tutaj także mamy spory wybór. Do dyspozycji kierowców są takie silniki jak dwa zero czterdzieści T D I o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych, dwa zero T D I o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych, dwa zero T D I o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, dwa zero trzydzieści pięć T D I o mocy stu sześćdziesięciu trzech koni mechanicznych, dwa zero czterdzieści T D I o mocy dwustu czterech koni mechanicznych, trzy zero T D I o mocy dwustu osiemnastu koni mechanicznych, trzy zero T D I o mocy dwustu siedemdziesięciu dwóch koni mechanicznych, trzy zero T D I o mocy dwustu osiemdziesięciu sześciu koni mechanicznych i trzy zero T D I o mocy trzystu czterdziestu siedmiu koni mechanicznych. Jak zapewne sami zauważyliście, dość sporo tych silników. Jeżeli chodzi o spalanie, no to oczywiście mamy tutaj takie, co palą siedem litrów na sto kilometrów, jak i takie, co palą około dwunastu litrów na sto kilometrów. Dlatego tutaj tak naprawdę sporo zależy od tego, jaki silnik wybierzecie i jaki macie styl jazdy. Samochód ma też sporo plusów. Przede wszystkim są nim świetne silniki o wystarczającej mocy, a także układ jezdny o solidnej jakości. Dzięki temu autem naprawdę można poszaleć po drodze, oczywiście z głową. Oprócz tego warto wymienić, że komfort prowadzenia pojazdu też jest bardzo dobry. No i design samochodu przyjazny dla oka. Myślę, że to są takie główne plusy tego samochodu. Jeżeli chodzi natomiast o cenę, no to myślę, że pojedyncze egzemplarze jesteście w stanie już dostać gdzieś tam od stu trzydziestu tysięcy złotych. Tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o oferty na portalach motoryzacyjnych. No i tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o samochód Audi A pięć wersja druga. Jeżeli potrzebujecie jakiegoś auta sportowego, żeby sobie poszaleć, no to jak najbardziej warto dodać sobie do listy ewentualnych propozycji właśnie ten samochód. Oczywiście, tak jak mówiłem, samochód ma zarówno kilka wad, jak i zalet. Warto mieć to na uwadze, przetestować samochód i najlepiej podjąć własną, indywidualną decyzję co do samego zakupu. Jeżeli macie jakieś pytania, no to śmiało pytajcie w komentarzu, a ja tymczasem żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.